Kupić, karmić, dobrze sprzedać, na tym opas ma polegać. Byki, pole i kamera, to zabawa w youtubera.
Dzień dobry, witam serdecznie. E, dzisiaj będziemy sprzedawać byczki. E, już im pora jest. E, w sumie też z tego, co się orientuję, to chyba mamy taką nawet i górkę cenową, bym powiedział. Chociaż co do ceny, to tutaj przejdziemy jeszcze do tego tematu. E, I tak, będzie to grupa eurocielaków do sprzedaży. E, pierwsze eurocielaki wyjeżdżają od nas z obory. E, no i można dać tutaj taki clickbaitowy tytuł, czy eurocielaki rosną na eurobydlaki, bo oni tak się chwalą w swoich filmach o eurobydlakach, więc zobaczymy, zweryfikujemy. Oczywiście tutaj można to w cudzysłów wstawić, e, brać to z przymrużeniem oka troszeczkę, e, no bo dużo zależy od genetyki, jakie byczki sobie wybierzemy, jakie sobie kupimy, takie będziemy hodować. I tutaj dobrym przykładem jest to, że ten, który stoi e, po lewo, no to jego zadek, no to jakiś taki super duży nie jest, tam troszeczkę kości biodra sterczą, tak samo wyszedł pod wiatę, a nie, tu stoi, to jest ten też. Też taki jeden z chudszych w tej grupie. No takie bardziej euro H F-y można powiedzieć, niż jakieś typowo mięsne byczki, ale tak jak mówię, to zależy, co sobie wybierzemy, bo tutaj w tym kojcu, pomijając tego rogacza, no to tutaj ten pierwszy, co stoi, no to też eurocielak, no ale genetyka już, już całkiem inna i on ma potencjał, że tak powiem. Tak samo w tej grupie też mamy, oprócz tego, co tak lubi gadać, też mamy byczki, które mogą wagę nam zrobić, także tak jak mówię, jak sobie wybierzemy H F-y, no to będziemy sprzedawać H F-y, będą rosły tak jak będą. No a lepszy towar zrobi robotę. Oni tam chyba teraz też jakieś simy sprzedawali, różne różności, także tam tutaj trzeba no po prostu patrzeć na to, co jest. Dobra, jeśli chodzi o same byczki, to ich wiek najstarszy jest z dwudziestego września, dwudziesty trzeci rok, najmłodszy jedenasty październik, dwudziesty trzeci rok, czyli można powiedzieć, że są wszystkie tak wiekowo równiutkie. No i teraz w lipcu kończyłyby dwadzieścia dwa miesiące, także sprzedajemy ciutkę szybciej niż ostatnią grupę, no z tego względu właśnie, że jest jeszcze ta górka cenowa. Przetrzymaliśmy te byki, kiedy była najwię-, kiedy było największe zamieszanie z tą pryszczycą, bo to ludzie wtedy zaczęli wyprzedawać, bo nie wiadomo co będzie, my wtedy się wstrzymaliśmy. No i zobaczymy, czy koniec końców wyjdziemy na tym dobrze. Co do cen, no to gdzieś tam w internecie się rozglądałem, ale na razie nie będę się dużo wypowiadał. Zobaczymy, ile, ile nam powiedzą za te byczki. Sprzedajemy na żywą wagę, tak jak zawsze. No i te ceny to wiadomo, jak to u nas jest, w komentarzach znowu będzie, że oddane za tanio i tak dalej, i tak dalej. Współpracujemy tutaj już od długiego, długiego czasu, od paru lat z ubojnią Kowal.
W okolicy jeżdżą, skupują praktycznie od większości rolników, z tego co się orientuję, dużo hodowców do nich sprzedaje byczki. Także tutaj terminowo płacą wszystko elegancko, bez marudzenia, bez kombinowania. Także sprzedajemy tam. No największe sztuki to są chyba właśnie ten tutaj, co stoi przy ścianie. Tam stoi w drzwiach kolejny. E, także no chciałbym, żeby te co najmniej siedemset dwadzieścia średnia, jak wyjdzie, to będzie dobrze. Bez gadania, jak wyjdzie siedemset pięćdziesiąt, to będzie rewelacja, ale nie wiem, czy tyle wyjdzie. Wszystko z siódemką z przodu. E, myślę, że będzie git, bo one też nie są jakieś, e, no, no mają jeszcze czas, żeby podrosnąć, to, to tak powiem. E, no ale jest cena, myślę, że waga też już jest, no to sprzedajemy, nie trzymamy. Za miesiąc z haczykiem kończę odpajać cielaki, więc akurat będzie miejsce, żeby przegonić kolejne byczki, wygonić z cielętnika cielaki i wstawiać kolejne, także tutaj ta rotacja też musi być. No i w tym wstępie to chyba będzie na tyle. Resztę informacji w drugiej części tego filmu już po sprzedaży, to Wam powiem wszystko, co i jak tutaj wyszło. No i jak widać, kojec pusty, tak więc do rzeczy. Czy z eurocielaków rosną eurobydlaki? Proszę o werble.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No i tak i nie, to zresztą też na początku wspominałem. Zależy, co tam sobie wybierzemy, no to takie bydło będzie nam rosło. Tutaj w zasadzie cały czas też mamy ten sam system karmienia, w ten sam sposób, tym samym żarciem. No może poza śrutą, bo teraz troszeczkę jest ona zmodernizowana. Dodatkowo oprócz śruty rzepakowej dodajemy też śrutę sojową, drożdże, bufor, także tutaj już taka trochę lepsza ta mieszanka. No i z tego, co zauważyłem, to też te przyrosty dzienne zaczynają wyglądać coraz fajniej, ale o tym za chwilę. Tak więc co nam tam wyszło już konkretnie? Konkretnie to się troszeczkę przeliczyłem. Jednak oka takiego nie mam do tego bydła. Myślałem, że będą ciutkę większe. No ale jak na H F-y w wieku dziewiętnaście dwadzieścia miesięcy to źle nie było. Zacznijmy sobie od ceny, bo tutaj wszystkie zostały wycenione na piętnaście złotych brutto i odkąd sprzedajemy bydło, to chyba była to najwyższa cena i to dodatkowo właśnie za takie, no nie oszukujmy się, ale bardziej H F-y niż mięsne. Także pod tym względem nie mam co narzekać. No byki zostały sprzedane ciutkę szybciej może, bo faktycznie gdybyśmy ich podtrzymali trochę dłużej, to byłyby większe. I tak, największy byczek miał siedemset trzydzieści trzy kilogramy, E, potem był siedemset dwadzieścia siedem, e, także do ośmiuset to nie było mowy, żeby któryś tam miał. E, nie wiem, czy gdybyśmy ich przetrzymali przez te trzy miesiące, e, to te dwa największe by dobiły do ośmiuset, wątpię. E, no ale tak wyszło, najmniejszy niecałe sześćset kilo, co jest no troszeczkę słabym wynikiem, e, nie ukrywam. E, średnia waga sześćset siedemdziesiąt pięć kilo. Ja tam mówiłem o siódemce z przodu, e, że fajnie jakby było siedemset dwadzieścia, no to kurczę dużo brakło. E, no gdybyśmy faktycznie ich przytrzymali do tego wieku sprzedażowego, powiedzmy, e, dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery miesiące, no to ta, e, średnia siedemset dwadzieścia może wtedy, e, byłaby do osiągnięcia, siedemset to na pewno. E, no wyszło jak wyszło, e, co tutaj, e, się oszukiwać. E, potrącenie sześć procent, e, co uważam na plus. E, no i jeśli chodzi właśnie o wartości, no to za tego największego byczka wyszło tam dziesięć tysięcy trzysta, ten najmniejszy, e, przychód jego, przychód z niego, można powiedzieć, jego wartość osiem tysięcy czterysta, e, w sumie pięćdziesiąt siedem, e, tysięcy, e, średnio dziewięć i pół. E, tutaj wszystko oczywiście w tabelce macie, e, wyszczególnione. U nas na gospodarstwie były pięćset sześćdziesiąt osiem dni. E, na koszty raczej bym się nie patrzył, e, bo po prostu wpisałem je sobie tak, e, pi razy drzwi. E, już tak nie liczę tego wszystkiego, e, aż bardzo. E, zrobiłem raz ten eksperyment z tym takim konkretnym podliczaniem kosztów i ilości zjedzonej paszy. E, no i do tego tematu na razie wracać nie będę. Nie wiem, może kiedyś w przyszłości, jak by się to dalej kręciło i wpadłby wóz paszowy, e, na gospodarstwo, no to może wróciłbym do tematu i zobaczył wtedy, jak to, e, wygląda. No na ten moment, e, aż tak bardzo tych kosztów nie liczę, więc tutaj po prostu tak, e, wpisałem, co <laughs> uważałem, można powiedzieć, więc na to proszę, e, nie patrzeć. E, także ten zysk też wychodzi taki pi razy drzwi, więc to też tak, e, z przymrużeniem oka. E, no pięćdziesiąt siedem tysięcy przychodu, no to to jest ta właśnie rzeczywista, e, wartość, ile tam na tą kwotę po prostu był przelew. E, no a zysk jaki mógł z tego wyjść, no to powiedzmy, że plus minus te dwadzieścia pięć tysięcy złotych na czysto może, e, na nich, e, zarobiliśmy. E, przyrost dzienny. E, tutaj wyszło jeden przecinek zero sześć kilograma. E, ten największy byczek miał jeden przecinek szesnaście. E, jednemu brakło, e, niewiele do jednego kilograma, no ten najmniejszy troszeczkę odstawał. E, I to jest właśnie to, co wspominałem przed chwilą. E, coraz częściej już nam się zdarza, może nie tyle zdarza, co po prostu no wypracowaliśmy sobie, e, to już z czasem, że te przyrosty, e, są coraz większe. No nie wiadomo, jakie będą tutaj w kolejnych grupach, bo tu też różne byczki są.
No ale mimo wszystko przyrost dzienny powyżej kilograma kiedyś to było rzadkością, można powiedzieć. Tam zero przecinek dziewięć się kręciło. Natomiast teraz już właśnie regularnie osiągamy ten kilogram, już nawet kilogram dziesięć, tam piętnaście, więc idzie to coraz lepiej, powoli, bo powoli. Ktoś się może śmiać, że u nich to tyle to wstyd się przyznawać. No u nas to jest, myślę, na ten moment dobry wynik bez wozu paszowego. Ciekawe, jakby to właśnie wyglądało, jeśli chodzi o wóz paszowy, gdyby im wprowadzić inną dietę, już taką ustandaryzowaną, że codziennie miałyby w sumie to samo, jakby te przyrosty się wtedy zmieniły i wagi. Także tak to wyszło, jeden przecinek zero sześć kilograma średnia dla grupy tego przyrostu. No i reasumując, podsumowując tą grupę, to uważam ją mimo wszystko za udaną. Te niższe wagi, no to wiadomo, genetyka, <clears throat> to takie właśnie bardziej euro H F-y były. No i krótszy czas opasu. Na plus, bo cena była przyzwoita jak za takie byki. Na plus, bo cielaki zostały zakupione w miarę tanio, tam za całą grupę siedem dwieście żeśmy wtedy płacili tysiąc dwieście za sztukę chyba, więc summa summarum uważam, że te eurocielaki, mimo że to jakieś super eurobydlaki nie urosły, no to grupa wyszła na plus. Kolejna grupa, no to za parę miesięcy dopiero. Nie wiem jeszcze, czy będziemy sprzedawać tylko te trzy sztuki, czy, czy razem z tym kojcem, dwa kojce naraz wyjadą. No ten tutaj, który stoi z brzegu, no to on się może dosyć fajnie zapowiadać. Tutaj jak chłopaki przyjechali po byki, kupujący, skupujący, no to właśnie jeden z nich mówił, że on już koło siedmiuset to może mieć, że ta siódemka z przodu to już u niego chyba jest, więc liczę na to, że, że będzie miał fajną wagę w przeciwieństwie do tego rogacza, bo to taki nam trochę przecinek rośnie. No ale to zobaczymy przy kolejnej sprzedaży. Jeśli chodzi też o samą sprzedaż, no to już od paru lat współpracujemy z ubojnią Kowal, bo to też mogą być pytania. Tak, jeśli chodzi o sam załadunek, no to też w ich przypadku bezproblemowo. Chłopaki wolą poczekać, aż to bydło na spokojnie samo wejdzie w sumie na wagę, na samochód. Raz się chyba tylko zdarzyło, odkąd sprzedajemy z luzu, że potrzebny był powrozek, żeby temu bykowi troszeczkę pomóc wejść na wagę. A tak to bez krzyków, bez bicia, bez paniki, wszystko w miarę fajnie przebiega. Także tak z tą sprzedażą. Domyślam się, jakie mogą być komentarze, że tam wiadomo. I na ten odcinek chyba mamy wszystko. Na razie nie przeganiamy tych byczków, bo mamy pewne plany, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie.
W każdym razie miejsce na kolejne cielaki, jak się ich przegoni, to już będzie. Kolejne cielaki myślę, że za jakiś czas, bo, bo jeszcze dwa worki mleka do skarmienia i będziemy wtedy mogli się rozglądać, coś przywozić. Także jeszcze chwila czasu. No i wpadł mi też taki pomysł właśnie zanim odpaliłem kamerkę na kolejny odcinek i tutaj możecie w komentarzach jakieś tam pytania pozadawać. Mianowicie takie statystyki odnośnie właśnie tej naszej hodowli. Z tego, co ja tam zauważyłem, to tą swoją księgę ewidencji prowadzę od początku dwa tysiące siedemnastego roku. Od tego czasu można powiedzieć, że czynnie zacząłem uczestniczyć na gospodarstwie w tej hodowli. Już tam byłem obecny przy zakupach i tak dalej. Zacząłem właśnie te wszystkie papiry prowadzić, tutaj się tym zajmować w oborze. Więc jakieś tam statystyki z tego okresu mogę Wam przedstawić, jakieś wnioski wyciągnąć, pokazać, jak to się zmieniało, na przykład najcięższy byk jaki był, najmniejszy jaki był przy sprzedaży, średnia waga i tak dalej, to tam właśnie jakieś dane statystyczne sobie powyciągam. Może uda mi się znaleźć papierową księgę ewidencji, którą szefu wcześniej prowadził. Tam co prawda wagi nie są podane, no ale będę mógł Wam przedstawić, co mniej więcej było hodowane i w jakiej ilości. Także jeśli macie jakieś pytania odnośnie takich właśnie ciekawostek z hodowli u nas na gospodarstwie, jak to wyglądało, czy coś tam, to możecie w komentarzach pisać. A ja już na dzisiaj kończę. Kolejna grupa od nas wyjechała. No cóż, tak to jest w tej branży. Wiadomo, że kotlety i steki na drzewach nie rosną, także wszyscy <laughs> wiemy, co się z tymi byczkami dzieje. No mam nadzieję, że, że będą smaczne. To tyle na koniec. Na dzisiaj dzięki serdeczne. Zapraszam na kolejne odcinki. Do następnego. Cześć.